Serce mi zamarło, gdy weszłam do kościoła w Krakowie. Deszcz bębnił o dachy jak tysiące palców oskarżycieli. W środku zapach lilii dusił, kadzidło unosiło się ciężko, a organy grały cicho psalm, który znałam, ale nie potrafiłam z nim śpiewać, bo moja głowa była gdzie indziej. Ludzie szeptali po kątach, poprawiali czarne płaszcze, zerkały na zegarki. Nikt nie spojrzał mi prosto w oczy. Stanęłam w przedsionku, patrząc na pełne ławki z przodu. Mama Elżbieta siedziała sztywno, obok niej Zofia nogi skrzyżowane, szal jedwabny jak na wybiegu, nie na pogrzebie. Program mszy trzymałam w rękach, a tam pod wnuki moje imię zniknęło. Dziwne, bo nas nie było wielu. Młody kościelny podszedł z uśmiechem przyklejonym jak maska, wręczył mi plakietkę. Gość rodziny. Spojrzałam na niego, potem na napis. Dlaczego gość? Zapytałam cicho. Wzruszył ramionami. Tak mi dali. Zerknęłam na przód. Nikt się nie odwrócił. Tylko Zofia poczuła mój wzrok, przechyliła głowę i uśmiechnęła się kącikiem ustęp, może to znak, bezgłośnie powiedziała. Gorąco podeszło mi do gardła, ale nie odpowiedziałam. Przypięłam plakietkę do płaszcza i poszłam na ławkę z tyłu. Kroki odbijały się echem. Nawet tu czułam się niewidzialna. Msza się zaczęła. Ksiądz mówił o długim życiu dziadka Stanisława, o oddaniu rodzinie, o służbie społeczności. Słowa miały pocieszać, ale każde padało jak cichy zarzut. Chwalił dzieci, wnuki, moje imię ani razu. Siedziałam skamieniała, ręce splecione na kolanach. Gdy Zofia wstała do przemówienia, obcasy stuknęły jak wystrzały. Ludzie nachylili się, jakby była gwiazdą. Dziadek był mi najbliższy, zaczęła mocnym głosem. Powierzał mi sekrety, ufał, opierał się na mnie. Byłam przy nim. Otarła oczy chusteczką idealnie w czasie. Tłum westchnął ze współczuciem. Ja patrzyłam w podłogę, gryząc wewnętrzną stronę policzka. Nie wiedzieli. Nikt nie wiedział o nocach przy jego łóżku, gdy przynosiłam rosół, czytałam na głos ulubione książki, gdy wzrok mu słabł. O cichych godzinach w gabinecie, gdy opowiadał o młodości, przypominał, że cisza potrafi być głośniejsza niż krzyk. Pamiętałam jedno zdanie szczególnie. Dziadek odchylił się w fotelu, spojrzał na mnie zmęczonymi, ale jasnymi oczami. Kasia, ty słuchasz lepiej niż ktokolwiek. To twoja siła. Nie daj im sobie wmówić inaczej. Trzymałam te słowa jak linę ratunkową. Gdy Zofia malowała swoją wersję przy ambonie, promień złocistego światła z witraża padł dokładnie na moje kolana, podczas gdy przód tonął w cieniu. Symboliczne, choć nikomu o tym nie powiedziałam.
Po ostatniej pieśni ruszyliśmy do trumny. Krewni w kolejce z różami, wolno, poważnie. Czekałam z tyłu. Za każdym razem, gdy robiłam krok, ktoś mnie wyprzedzał. Moja kolej przyszła ostatnia. Gdy stanęłam przy trumnie, szepty za plecami, ona prawie nie przychodziła. Czy w ogóle go znała? Ból był ostry, ale przyłożyłam dłoń do zimnego drewna i szepnęłam, przychodziłam częściej, niż kiedykolwiek wiedzieli. Nikt nie usłyszał, tylko ja i może on. Gdy się odwróciłam, mama odwróciła wzrok, ojciec patrzył w buty. Zofia już pisała na telefonie, śmiała się cicho, jakby to był zwykły dzień towarzyski. Wyszłam na krakowski deszcz. Płaszcz ciążył od wody. To nie było tylko ignorowanie. To było wymazywanie. Przepisywanie mnie na kogoś, komu nie zależało. Ale ja znałam prawdę. I dziadek też. Na schodach kościoła zrozumiałam, to nie było pożegnanie. To był pierwszy akt wojny, której nie widzieli. Na stypie sala paczniała kawą i ciastkami. Ludzie wspominali żarty dziadka, ale ja patrzyłam na tablicę pamiątkową. Zdjęcia, daty, lista rodziny, mojego imienia brak. Kuzynka spojrzała obok mnie. Dziwne, co? Powiedziała. Mama podeszła szybko. Błąd drukarski. Nie przesadzaj, Kasiu. Błąd drukarski. Stałam przed kolumnami imion rodzeństwo, kuzyni, nawet żony dalekich krewnych, a mnie nie było. Przypomniałam sobie przysłowie, najbłędszy atrament jest lepszy niż najlepsza pamięć. Jeśli atrament zachowuje istnienie, jego brak je niszczy. Potem ogłoszono zdjęcie grupowe. Fotograf ustawił wszystkich. Ruszyłam do środka, ale Zofia wsunęła się obok, lekko pchnęła mnie ramieniem. Może stań z kuzynami, nie z najbliższą rodziną. Będzie naturalniej, szepnęła. Zamarłam. Ludzie krzątali się, nikt nie zareagował. Albo zauważyli i udawali. Stanęłam przy ścianie. Błysk flesza. W oficjalnym zdjęciu mnie nie było naprawdę. Zofia odchyliła głowę i zaśmiała się. Kilka osób dołączyło nerwowo lub z przyzwyczajenia. Zacisnęłam zęby. Publiczna awantura zrobiłaby ze mnie zgorzkniałą outsiderkę. W środku coś stwardniało. To zdjęcie nie było o pamięci. To było o narracji. A w ich narracji nie było dla mnie miejsca. Wyszłam na deszcz, oparłam się o mur. Usłyszałam kroki. Za rogiem głosy mamy i Zofii.
51 milionów złotych wystarczy nam. Ona nie musi wiedzieć. I tak nie umiałaby nimi gospodarować. Lepiej my. Serce mi stanęło. Nie chodziło tylko o wymazywanie z tablic i zdjęć. Ukrywali coś ogromnego. Wróciłam do sali, wzięłam serwetkę do rąk, skinęłam głową staremu sąsiadowi. Wyszłam wcześnie. Deszcz lał mocniej. W aucie krople spływały po szybie. Nie odpaliłam silnika od razu. Najpierw imię zniknęło z tablicy, potem z zdjęcia. Teraz szept o milionach. Gdy ludzie wymazują cię z małych rzeczy, ćwiczą do wymazania z dużych. W mieszkaniu nie przebrałam się z czarnej sukienki. Mokre buty zostawiły ślady na podłodze. Otworzyłam lodówkę, nalałam czerwonego wina taniego, bo nie o smak chodziło, tylko o pocieszenie. Siedziałam przy blacie, patrzyłam, jak wiruje w kieliszku. Rodzina od lat pisała o mnie historię, cicha, nieistotna. Ale dziś usłyszałam prawdę, ukrywali fortunę. Dziadek mawiał, milczenie jest tarczą i mieczem. Tej nocy, z deszczem bębniącym w okno, obiecałam sobie, nie pozwolę się wymazać. Nie tym razem. 2 tygodnie wcześniej siedziałam z dziadkiem w gabinecie. Pachniało starymi książkami i skórą. Deszcz wtedy też padał. Dziadek wyglądał krucho, ale oczy miał jasne. Wiesz, co zrobią, prawda? Zapytał cicho. Co masz na myśli? Zlekceważą cię. To twoja siła. Nie walcz ich grami. Czekaj. Obserwuj. Niech myślą, że wygrały. Uśmiechnął się słabo. Zawsze byłaś stabilną ręką. Nie jak Zofia, co goni brawa, czy mama, co goni kontrolę. Ty wytrzymujesz. Dlatego poczyniłem przygotowania. Przygotowania? Machnął ręką. Dowiesz się w swoim czasie. Dotknął mojej dłoni. Rodzina to nie krew. To ci, co przychodzą, gdy trzeba. Teraz te słowa dudniły głośniej. Następnego dnia pojechałam do mamy na małe rodzinne spotkanie. Salon pełen krewnych, stoły z rzeczami dziadka jak aukcja bez młotka. Zofia zgarnęła biżuterię. Dziadek uwielbiał, jak to noszę. Mama kiwała głową aprobująco. Gdy przyszła kolej na mnie, mama wskazała popękaną popielniczkę. Weź to, Kasiu. Zofia się uśmiechnęła. Coś małego do ciebie pasuje, prawda? Śmiech. Wzięłam popielniczkę, trzymałam ostrożnie. W środku katalogowałam każdy afront. Kilka dni później pojechałam do mamy znowu. Stół zastawiony, ale ja siedziałam na końcu. Zofia opowiadała, jak dziadek był z niej dumny. Hipokryzja kapała z każdego słowa. Wtedy zrozumiałam, oni budują bajkę, a ja znam fakty.
Spotkałam mecenas Joannę, dawną przyjaciółkę dziadka. W jej biurze otworzyła teczkę. Testament jest czysty, notarialny. A tu pendrive, nagranie dziadka. Głos, podpis, słowa. Nikt tego nie przekręci. Otworzyłam laptop w domu. Dziadek na ekranie, spokojny, żywy. Zostawiam większość majątku Kasi. Ona jest stabilną ręką. Ulga jak fala. Potem pani Stefania, sąsiadka dziadka. Pokazała kalendarz, obiad z Kasią, czytanie z Kasią, Kasia przyniosła rosół. On mówił, Kasia jedyna przychodzi, nie chce niczego. Pani Maria, gosposia, byłam przy podpisywaniu. Był jasny umysł. Powiedział, ufam Kasi. Każdy świadek dodawał cegłę do muru prawdy. W końcu spotkanie rodzinne w gabinecie dziadka. Wszyscy sztywni. Zofia już dominowała. Weszłam z teczką. Postawiłam laptop na stole. Włączyłam nagranie. Głos dziadka wypełnił pokój. Zostawiam Kasi. Zofia zbladła. Mama wstała. To fałszywka. Mecenas Joanna, zweryfikowane. Stoi w prawie. Argumenty wybuchły. Ale ja nie krzyczałam. Wyjęłam pióro dziadka, to samo, którym podpisywał. Podpisałam dokumenty. Każde pociągnięcie jak wyrok. Zofia wybiegła, trzaskając drzwiami. Mama została, drżąca. Po wszystkim chaos. Wiadomości, oskarżenia, gratulacje. Zofia na Facebooku, ofiara manipulacji. Ale komentarze, to Kasia zawsze była przy dziadku. Reputacja mamy i Zofii runęła. Ludzie odwracali wzrok na ulicy. Ostatnie spotkanie błagały. Nie rujnuj wszystkiego. Otworzyłam notes dziadka, przeczytałam jego słowa o Zofii i mamie, ich słabościach. Milczenie. Podpisałam ostatnie papiery u mecenas. Zamroziłam konta Zofii, zatrzymałam sprzedaż mamy. W domu dziadka teraz cisza. Spokój. Postawiłam notes i pióro w gablocie. Nie potrzebowałam przeprosin. Potrzebowałam własnej siły. Wyszłam na ganek. Wieczór chłodny. Szepnęłam w ciemność, oni chcieli mnie wymazać. Ja stałam się autorką tej historii. Zemsta nie była słodka. Była sprawiedliwa. A sprawiedliwość, gdy długo czeka, uderza najmocniej.